Hu, hu, przyjęcia to ja lubię.
Chodź, Kubusiu.
A co będzie, jak o mnie zapomnisz?
Głupiutki miś. Nigdy o tobie nie zapomnę, obiecuję. Nawet jak będę miał 100 lat.
Niestety, Robin, wszyscy pracujemy w ten weekend.
Mieliśmy jechać za miasto z żoną i z córką.
Mamy nawał roboty.
Jak to nie jedziesz z nami na wieś?
Nie mam wyjścia.
Życie na ciebie nie poczeka, przeleci ci koło nosa.
Co robić, co robić, co robić?
Bardzo dobre pytanie.
Kubuś?
Krzysiu, kochany.
Nie. Przecież nasze drzewo było na wsi, a nie w centrum Londynu. To się nie otwiera.
Pewnie jest tam, gdzie powinno być.
Co za śmieszne wytłumaczenie.
A dziękuję.
Kubuś, co ty tu robisz?
Bo musisz mi pomóc. Zgubiłem wszystkich moich przyjaciół.
No dobra, coś wymyślimy. Uwaga, nadchodzę. Wygląda na to, że utknąłem.
Jadłeś dużo miodku?
Nie jadłem dzisiaj miodu. Którędy teraz?
Zawsze dochodzę tam, dokąd zmierzam, odchodząc z miejsca, w którym byłem wcześniej.
Co ty powiesz?
Taką już mam metodę.
Hej, kłapouchy!
Nie wierzę, to Krzyś. I znów chce się bawić.
Ciekawe, czy znajdziemy prosiaczka. Za długo mnie tu nie było. Dzień dobry, kochani. Nie wierzę! Tak się cieszę, że was widzę.
My też, Krzysiu.
Głupiutki miś. Myliłem się co do mojej pracy, co do wszystkiego. Muszę wracać do mojej rodziny.
No to żegnaj, Krzysiu. Szkoda, że nie został chociaż chwilkę dłużej. Teraz to my musimy uratować Krzysia. A to pewnie Madeline.
Hej, jesteś tym misiem z rysunków taty?
Tak, a wiesz, gdzie on jest?
Jasne.
No to jazda! Co to za paskudny, kosmaty facet? Patrzcie go!
Tygrys! Kłapouchy! Prosiaczek.
To jest odpowiedni moment dla tych, co chcą bić brawo.
Ojejku.
Nie pamiętam, żebym się cieszył.
Mówi się, że nic nie jest niemożliwe, a ja ciągle nic nie robię.
Nie, tu chodzi o to, że... Nieważne.